Gdybym miał z ostatnich moich przypadków wymienić trzy największe, najczęściej popełniane błędy, może nie największe, najczęściej popełniane błędy, to bym je posegregował w ten sposób. Umowa, sposób podpisywania tej umowy, na co się zgadzają najemcy w umowie i w tych zgodach podałbym dwa przykłady na to, co jest złego. Pierwszy to jest niedokładne zdefiniowanie, do czego służy kaucja. I drugi sposób rozliczenia tej kaucji, znaczy na koniec umowy. I drugi powód to negatywny, taki niezdefiniowanie tego, jakie są prawa właściciela lokalu. Czyli jeżeli na przykład właściciel oddaje komuś lokal w najem, to musi się zgodzić na to, że są ograniczone w pewnym sensie jego prawa. Nie wszyscy właściciele sobie zdają z tego sprawę, uważając, że wynajmując mieszkanie w dalszym ciągu jestem jego właścicielem, mam pełne prawa do tego lokalu. Co nie jest oczywiście prawdą, bo jeżeli wynajmujemy komuś mieszkanie, to te prawa nam się troszeczkę zmniejszają. Oczywiście prawa właściciela w sensie nadzoru nad sposobem realizacji umowy to jest jedno, ale z drugiej strony bywa często tak, że właściciele niemalże ingerują w sposób korzystania i sposób życia najemcy. I to jest błąd, na który najemca się zgadza, czasami świadomie.